Obok mnie. I co, ja mam, nie wyjdę na sam koniec, bo poda.
Wynik się nie liczy, liczą się chęci,
siedem osiem. pięć zero i cztery nasze bramki.
Trafię na obronę, gdzie ja idę?
e, liczy się nasze gorące serce.
No tak sobie stoi i leci do niego piłka, on piłka leci obok, no tam, i następnym razem.
Gadał Zda... O, o... Oni mają sytuację, a Tomek ze mną gada przy
Jaro, dlaczego nie strzeliłeś bramki?
No, no to
Bo byłem na obronie.
Nie jest.
A to do Słowińskiego znowu.
E,
Nie ma coś dotoczy.
To są nasi rywale, ale jak widzimy trochę wyżsi od nas i potrafią się kiwać, jest problem. No pokaż, jaki jesteś głupi.
Zapraszamy do polubienia naszego kanału na YouTubie i do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku.